Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, przyszedłem was przez serdecznie kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy po raz kolejny Wiedźmin jeden, edycja rozszerzona. W poprzednim odcinku udało nam się dotrzeć na bagna i zdobyć ostatnią fortecę Scoia'tael. Aktualnie mamy iść przed siebie do jaskini druidów i zobaczymy dalej, co my tam będziemy mieć. Tylko że ja tędy nie dam rady dojść. No to może jakoś tędy? Tędy już bardziej z tego co widzę. No bagna są niebezpiecznym miejscem i faktycznie tamten zamek wygląda posrania, to jest chyba krypta. No i co mnie goni? A, te gówno. E, doszedłem do schronienia... O kurde. Druidów. Może tam będzie jakiś kupiec albo alchemik, który dałby mi jakieś fajne potki. Byłoby miło. Zapewne tak nie będzie. A i nie mogę tędy iść, bo to jest teren wyłączony. Dobra, jeszcze lepiej. Jedynie tędy jakoś mogę. To nie ma sensu, zawalony most. No jak daleko... O nie, przeszedłem. Wszedłem do strzygi, zapomniałem, że miałem cel misji aktywny. Nie no, no ich, ich tutaj za dużo. Cmentarz jeszcze lepiej. No nie, no kolejne. O, to fajne schronienie druidów. Jak ja mam tam wejść niby? Aha. Bardzo pomocne. Aha, czyli to jest jaskinia. Dajcie mi proszę jakieś fajne rzeczy. Wielki łowca, aha. Szczeńce, ognisko, starszy druid, kuzyn. Sztyńce, no mogą być przydatne może.
Słuchaj.
Aha. Ja no niech będzie, że jakieś jedzenie pokupuję, no ja naprawdę nie mam... Nie mam co tutaj robić. Nie będzie, że może cały zapas wykupimy, bo może jakieś przydatne przedmioty tutaj będą. Jakieś składniki alchemiczne z tego, z tego co widzę. Uff, może będzie jakaś fajna mikstura.
Ja wiem, że jeszcze po jednym alkoholu pokupuję, bo nie wiem, co jest bazą alchemiczną. Dobra, może chyba być. Ognisko. Nowe talenty? A za co? O kurde, po cztery już. Wytrzymałość poproszę. Niech będzie. Odporność na ból. Czas trwania ogłuszenia. No jeszcze może ten srebrny grupowy nie jest taki najgorszy. Czemu ja tego nie mogę? Wytrzymałość na poziomie trzecim, już mam na większym. A, bo ja tego nie miałem. Okej, już jest znacznie lepiej. Teraz coś brązowego mogę kupić. Już tutaj wszystko mam niestety. Srebrny szybki też. Tutaj to też. Tak? No wszystko. Obrażenia. Tutaj też. Stalowy silny, stalowy szybki. No i fajnie. Dodatkowy ból. Może jeszcze alchemia coś. Jaskółka, tak. Jaskółka tylko jedna, no nie fajnie. Wierzba, co to dawało? Proś na ogłuszenie i powalenia. Nie za ciekawe. Powój, puszczyk też nie za bardzo. O, tyle możemy zrobić. Do południa może? Uff, w dzisiejszym odcinku miałem plan dostać się do tamtej strzygi i zbadać całe to miejsce, więc niech już będzie. Muszę iść dalej, powinienem poszukać strzygi w okolicach starej kaplicy, okej, dobra. Robimy tak, dobra. Czas wyjść. A czemu ta mapa musi zawsze tak się, nie wiem, bagować? No co to jest? Przecież to mi w żadnym stopniu nie pomaga. Jeszcze zrobię może nadpisanie starego zapisu. Dobra, to muszę się jeszcze pomęczyć. No i to już będę dość dosłowny, pomęczyć przez najbliższe dwie godziny. Bo jednak to już jest bardzo bliskie do zakończenia gry. A nie jest za przyjemnie niestety. No, dobra, witamy. Teraz którędy tam iść, żeby było najlepiej? Pamiętam, że chyba jakoś tędy poszedłem, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. I teraz nie wiem, czy lepiej byłoby po lądzie, po wodzie, ale raczej po lądzie. Musimy pewnie tędy jakoś wejść. Bo innej drogi pewnie nie ma. I co mnie tutaj niby goni jeszcze? Teraz nic. Oho. Dzieci to są? Mhm. A jakbym przeszedł to dookoła i w dół, no właśnie. Czyli tak to trzeba zrobić to pewnie. Albo stron... A, jednak nie dałoby tak rady.
Kto to jest? Przy cmentarzu?
Panie, nie widzieliście może mojego syna? Włosy koloru słomy, piegi na nosie. Szkrab taki, dwanaście wiosen jeno.
Przykro mi, nie widziałem go.
Dzień i noc tu ogień palę, żeby mógł drogę odnaleźć wśród mgieł i moczarów. Synek mój kochany.
Mam nadzieję, że go odnajdziesz. Szukam strzygi, która ma tu ponoć swoje legowisko.
Widzicie, panie, ten kościół stary na wzgórzu? Tam, w krypcie, strzyga mieszka. W nocy się budzi i biegnie krwi szukać.
A ciebie nie rusza?
A raz jeden podbiegła do ogniska, alem się nie ruszył. Wszakże to ogień dla mojego synka, żeby nie zbłądził po nocy. Potwora spojrzała na mnie, jakby się zawahała i poleciała dalej. Od tej pory mnie omija.
Ciekawe.
Ale widziałem kiedyś, jak człowieka dopadła. O, strasznie to wyglądało.
Opowiedz.
Potem elfy podpaliły dom sąsiada, wywlekły go razem z żoną na ulicę i zakatrupiły.
Mnie chcieli wcielić do wojska. Na szczęście król Foltest wrócił i weźmie nieludzi za mordę. Ja w każdym razie będę daleko stąd.
I słusznie. Wiecie, co wam powiem?
E, uchodźca i kto jeszcze? Mhm. O, Velerant, co on tutaj robi?
Witaj, Geralt. Foltest prosił, żebym sprawdził, jak sobie poradzisz.
Widzę, że zaufanie to podstawa.
Wiesz, jaki on jest. Poza tym ten potwór to jego córka. W pewnym sensie go rozumiem.
To dobrze, że rozumiesz. Ale czego chcesz ode mnie?
Foltest nie jest głupi i wie, że klątwa królewny to czyjaś sprawka. Nie wierzy, że sama zmieniła się w potwora. Na pewno w krypcie znajdują się jakieś dowody. Mam przekazać, że musisz je znaleźć. Foltest proponuje zacząć od sarkofagu, w którym ponoć sypia księżniczka.
Spełnię rozkaz króla, a teraz pokaż mi drogę do królewny.
Chodź za mną.
Natychmiast zawróć!
Sami rycerze, no nie ma tutaj żadnego przedmiotu. To znaczy żadnego sprzedawcy. O, fajnie, że tak ciemno. Nic nie widać, przysięgam. Co my tutaj mamy? Jak tędy iść? Słyszę jakieś kości? Może tędy? O, tędy już byłem. Powiedzcie, że mam kota. Eee, jaskółka jedna może być. Wino to nie. Największym problemem jest to, że ja naprawdę tutaj nic nie widzę. A czy mogę jakoś rozjaśnić grę? Gówno ta gamma mi dała. A jak zrobię tak? Potwierdź. No jest niby jaśniej. A, czyli tędy przyszedłem, okej. Gdzie są te ciała? Tak. Jak na bok pójdę, to coś mamy? Coś niby jest. O, jest sarkofag. Pamiętnik kogoś tam. Wybaczę, że to jest takie zajebiście jasne, naprawdę nic tutaj nie widziałem.
Ja tylko tego miałem się dowiedzieć. Także wrócimy teraz do Veleranda. I zobaczymy, co dalej. Jakby to było tyle, byłoby miło. Eee, obraz gamma na jeden zero. Od razu lepiej.
Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpie... Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa.
Jaką bestią? Kto to jeszcze jest? Jest, jak to jest zajebiście jasne. Trzeba sobie jakoś radzić. Czy tutaj jest strzyga? I naprawdę? No, no szczerze wątpię. Jakiś korytarzyk. Teraz w lewo. Jakiś list. Ja naprawdę nic nie widzę. Kamień drogi? O co chodzi? O, fajnie, że coś mogę zrobić. Hmm. Niech będzie medytacja to zero godzin. No, zapisać gry nie mogę, no bo oczywiście postać mi wstaje. Jaką bestią się mam tutaj zająć? Przecież tutaj na pewno nie ma strzygi. No kamień drogi, no o co z tym chodzi? O, żółty meteoryt. Ulepszenie broni. Ogień... Nie, nie da się. Czy ja nie jestem w stanie sobie wyprodukować kota przypadkiem? Jakbym mógł, byłoby zajebiście. Chemia... Nie mogę. Rdański, okej, jagoda. Jestem święcie przekonany, że ja miałem gdzieś tutaj kota. Chyba że tylko jaskółkę wyprodukowałem ostatnio? Nie no, szczerze wątpię. Biały miód, puszczyk, zajebiście. Jedyne co mogę zrobić, to się puścić.
Ach. Idziemy tędy. W prawo się nie da, bo jest ślepy zaułek. Jak idziemy tędy, to jest niby w porządku. Na prawo już byłem. A czy tutaj na prawo też już byłem? Sala. Oho. W sali chyba gówno. No jestem taki obsrany tutaj. Tu już byłem. Tam też już byłem. Byłem, tak? A czy to nie miało być tak, że miałem być wieczorem tutaj? Miałem być wieczorem, jest. Już tutaj było napisane nawet w zadaniach. Muszę iść do krypty po zmierzchu. Czemu on mnie wpakował na miny i teraz z nim poszedłem? Może po to właśnie było tutaj gdzieś ognisko. A na pewno nie tutaj. W sumie mogę przecież czytać zapis gry, krypta. Uff, nie no, to jest kompletny bezsens, naprawdę. Ja już się męczę po prostu grając w tą grę. Właśnie tak sobie przypomniałem, że przecież ona dopiero wieczorem jest. Do północy. Chyba powinno być w porządku. Mamy na wszelki wypadek jaskółkę. Tylko że ona daje nam tylko regenerację, a nie, że od razu mam pełne zdrowie. Jaskółka już będzie. Mhm. Tutaj będzie, tak? Będzie. Wybaczcie za tą gamę naprawdę, ale nigdzie tutaj się w ogóle znaleźć. Przecież ja nie mogę zabić. Nie, powiem, że wygląda zajebiście ten model postaci strzygi. Oha, co to było, co to było, co to było? Ból. No nie. <gasps> Ile?
Była mowa o tym, że kogut musi zapiać chyba trzy razy. Kurde, czytałem coś o tym. A nie, że to już chodziło o książki Sapkowskiego, jak pierwszy raz była al, e, księżna Adda od, odczarowywana. O kurde, ale mi wywaliła. Mhm. Ciekawe. No, ruszysz się! Przecież ja mam odporności jakieś wzięte.
Niedługo będzie świtać. Jeśli mam ją zabić, nie zostało mi wiele czasu.
Ja nie chcę jej zabijać, chcę ją odczarować. Ja nie dam rady. Drugie, tam było chyba drugie uderzenie. No co to jest? O, to już jest jakieś śmieszne. To już jest nieśmieszne wręcz. No lewy! Lewy! Zajebiście. O, chłop mi daje stuna, mimo to, że mam odporności na to. Sześć minut straciłem, albo nawet i więcej na tym. Nie wierzę, naprawdę. Która jest? Zajebiście. Nienawidzę po prostu tej gry. No to jest gówno totalne. Nie da się naprawdę w to grać. No chłop mi daje ciągle stuny. Jakim cudem? Tak się cieszę, że wreszcie z tego zrezygnowali w dwójce i trójce, że naprawdę, no nie idzie w ogóle w to grać. Wyjmuję miecz i postać zaraz mi go schowa. Silne ataki, yy, ostrzałka, osełka do miecza. Nie ma czegoś lepszego, jakiegoś pyłu albo czegoś innego. Nie, nie wydaje mi się. Jeszcze podać jaskółkę na slot. No i teraz muszę się... No nie wiesz. Teraz muszę się z tym nawalać. No nie chcę jej zabijać, no czuję, że można ją odczarować, to jest naprawdę bardzo łatwe. Poza tym, no ja nie dam rady pokonać, ona ma za dużo życia. Mogę to pominąć? Proszę, powiedzcie, że tak. A, nie mogę. Bo? A jednak mogę. No i jakim cudem mnie to trafiło? Jaki ból? Co? Znowu?
Pierwsze pianie, zajebiście. No, ja nie mam z nią szans. No to jest... To jest niemożliwe. Może na przetrzymanie ją weźmiemy. No dłuższej animacji się nie dało zrobić. Co? Co? Co to jest? Jakim cudem? Na Quen! Na tarczy magicznej. No proszę, niech zapieje ten kogut. Drugie, dobra. Już zaszliśmy dalej niż wcześniej. Niby trzy mają być.
Niedługo będzie świtać. Jeśli mam ją zabić, nie zostało mi wiele czasu.
Nie mam zamiaru jej zabijać, ona jest too strong. No nie, musiałbym się tam chyba zesrać, naprawdę. No fajnie, że coś widać. Dobrze, nie wiem, jaki musiałbym mieć ekwipunek, żeby ją teraz zabić. O nie. Przejrzałem moją taktykę. Jak przyspieszyła nagle. Aha, fajnie, że sobie anulowałem Quen. Niech już pieje, proszę. Zajebiście. Niech już ucieka tego sarkofagu. Aha. A czemu to jeszcze nie koniec? Gdzieś czytałem i były niby trzy walnięcia... Trzy uderzenia, nie wiem, dzwonu albo trzy okrzyki koguta rano, że w świt wstaje.
No chyba łatwiej byłoby, by, byłoby mi ją naprawdę chyba zabić. No ja nie chcę tego robić. No Radowid będzie na... to znaczy Foltest będzie na mnie zdenerwowany. Nie, nie każdy potwór jest zły, tak samo jak ten Vincent na przykład. Z rozdziału, nie wiem, trzeciego chyba. No tak, w trzecim to było. Już będzie?
Już świta. Jeszcze tylko chwila i strzyga zostanie odczarowana.
Czy ja nie mogę wejść do tego sarkofagu z nią? Jak to było w tym trailerze? No także, że miałbym szansę ją zabić, tak mi się wydaje, póki mam to wzmocnienie jeszcze. No nie chcę tego robić. Wydaje mi się, że jeszcze coś koło chyba minuty trzeba wytrzymać. Pora niby jest dalej pierwsza nad ranem. A szkoda, że na Steamie nie ma osiągnięć Wiedźmina pierwszego. To jeszcze były te czasy, w którym w ogóle nie było osiągnięć? Chyba tak. Bo mnie ciekawe właśnie, ile procent graczy zabiło, a ile uratowało księżniczkę. Tak! Zajebiście. Ale nie powinno w tym sarkofagu jeszcze spać? Ja za nic jej nie wierzę.
Ja... Gdzie ja jestem?
Adda? Nic ci nie jest?
Co się stało?
Już po wszystkim. Już dobrze.
Geralt.
Nie martw się, już ci nic nie grozi. Zabiorę cię do domu.
O, moje ręce są całe we krwi. Ja... Ja zabijałam, mordowałam tylu ludzi. Och.
Nie myśl o tym, to nie twoja wina. To już nie wróci.
Pamiętam, jak przez mgłę. To było ważne. Ukryłam coś w sarkofagu. Musisz to zobaczyć.
Dobrze, zobaczę.
Przytul mnie, Geralt, tak mi zimno.
Lepiej wyjdźmy z tych podziemi. Na górze poczujesz się lepiej.
Mówiła, że coś ukryła w sarkofagu. A już to wziąłem. No, no tak, zdobyłem, dobra. Eee, hmm. No co, jak teraz wyjdziemy, to co? Będzie niby lepiej? Przy okazji zmniejszymy sobie gam, bo już naprawdę nie, nie da się tak grać. jeden zero. Nie, no jest znacznie ciemniej. No naprawdę, no nie dało się tam w ogóle nic zrobić. Dobrze, że ją zostawiłem.
No i?
Zamknięcie mnie w krypcie było naprawdę miłym gestem, Velerad.
Rozkaz króla. Przykro mi, Wiedźminie.
Odczarowałem królewnę. Addo. Velerad zabierze cię do domu.
A niech mnie, Wiedźminie. Po raz drugi cię nie doceniłem.
Jak to mawiają, do trzech razy sztuka.
Foltest dał mi coś dla ciebie na wypadek, gdyby ci się udało. Oto diabeł, zerrikański sejmitar. Legenda mówi, że hartowano go w smoczej krwi. Jest magiczny. Wiem, że wolisz proste ostrza, ale ten jest wyjątkowy. Będziesz z niego zadowolony.
Mam dowód na to, że ktoś wywołał przemianę królewny w strzygę.
Co to za dowód?
Król chciał dowiedzieć się pierwszy.
W porządku.
To wszystko?
Tak. A nie, byłbym zapomniał. Król kazał ci przekazać, że jeśli chcesz uleczyć chorobę, musisz udać się do starego dworzyszcza. Powiedział, że zrozumiesz, o co chodzi.
Rozumiem. Bywaj.
Bywaj, Wiedźminie.
Dobrze, mi na razie starczy na to, nie chcę mi się grać w tego Wiedźmina do następnego odcinka. Siemka.